Dzień dobry panowie, Telewizja Polsat. Co robicie? Co robicie tutaj?
Pan zatrzyma sprzęt, wyłączy pan.
Dzień dobry, co pan robi? Tam są śmieci komunalne w środku, tak? Doładowujecie dodatkowe śmieci.
Wszyscy płacimy za wywóz śmieci, czy nam się to podoba, czy nie, a jeden przedsiębiorca, który zajmuje się utylizacją odpadów, postanowił to nieuczciwie wykorzystać. W jaki sposób? Odbiera śmieci od ludzi z ich prywatnych domów i mieszkań, czyli śmieci komunalne. Następnie miesza te śmieci ze śmieciami z prywatnych firm, z restauracji, hoteli czy na przykład sklepów spożywczych. I takie właśnie śmieci, które zwozi do siebie, do prywatnej firmy, miesza z tymi komunalnymi, jakie odbiera od mieszkańców. A robi to po to, żeby na tym dodatkowo nieuczciwie zarabiać. No bo kto za to wszystko płaci? No płacą mieszkańcy, bo ta śmieciarka potem wjeżdża na wysypisko i jest rejestrowana jako taka, która przywozi śmieci wyłącznie mieszkańców.
Czyli ten konkretnie zabrał śmieci prywatne, tak? Z firmy.
I jedzie do siebie. I teraz zobacz, jedzie prosto. Żeby teraz prawidłowo się zachować, powinien dać w prawo i jechać na śmietnisko. Jak da w lewo, wraca na bazę. W prawo parę kilometrów jest już śmietnisko. No to wtedy wchodzimy my. Są ruchy. Cofa kontenerem, czy jeszcze kontener wysypie.
No wjeżdża kontener. Okej. Podnoszą nam, tak? Tak.
Do góry i on się wykipruje, wysypie wszystkie śmieci do tyłu. I on wyjdzie pusty. Ta śmieciarka ze śmieciami z miasta natychmiast powinna się udać na wysypisko śmieci. Nie wolno mu tu wjeżdżać. A już nie wspomnę, co on teraz robi. Ładuje prywatne śmieci, za które wziął pieniądze prywatnie i miesza te śmieci, dorzuca do śmieci komunalnych. Popełnia kilka przestępstw naraz. Ładują. Widzisz, już Fedroma ładuje go. Widzisz?
I doładowuję.
Patrz, jak się kurzy.
Tak.
Lądujemy, jedziemy.
Lądujemy, jedziemy.
Czekaj.